Rzymskokatolicki Kościół w Ukrainie, który liczy niespełna milion wiernych, od początku wojny wspiera wszystkich potrzebujących. Pozyskuje pomoc humanitarną dosłownie z całego świata. Przekazuje ją ludziom żyjącym na terenach zniszczonych przez agresora, ale również bezpośrednio żołnierzom broniącym ukraińskiej ziemi. Wielu katolickich księży przebywa na froncie. Jako kapelani wojskowi dodają ducha walczącym nawet na najtrudniejszych odcinkach. Z inicjatywy biskupa kamienieckiego Leona Dubrawskiego powstało w Szaróweczce na obrzeżach Chmielnickiego Centrum Rehabilitacji dla ofiar wojny. To największa placówka w Ukrainie, w której znajdą pomoc powracający do zdrowia ranni żołnierze, ale także ich rodziny. Wcześniej miało tu być seminarium kształcące przyszłych księży. Wojna zmieniła plany.
Początkowo y, mówiliśmy o seminarium. No i przychodzi inwazja w dwudziestym drugim roku, gdzie po prostu te, te priorytety się absolutnie zmieniły. Y, Jak wiemy, na Ukrainie w tej chwili każda rodzina jest w jakiś sposób doświadczona tą wojną. Nie tylko żołnierze cierpią, ale cierpią też ich rodziny. Pomagaliśmy od samego początku aż do prac wykończeniowych i stwierdziliśmy, że ten projekt trzeba wesprzeć. To się musi udać. Więc oni zaufali tutaj nam, a myśmy zaufali totalnie im, że to dzieło powstanie. Że tak szybko powstanie, no to, to jest taki, taki jakiś mały cud.
W tym budynku, który powstał z woli Bożej i z ofiary ludzkiej, z tych datków więcej z zagranicy i najwięcej z Polski. Tu będą formować się klerycy, którzy będą patrzeć na tych żołnierzy bez ręki, bez nogi, bez oka. Żywa Ewangelia dzisiaj wypełnia się w tym centrum. Ja tak proszę i błagam Boga, żeby zakończyła się wojna. Pan Bóg nie dał przykazania zabijać, Pan Bóg dał przykazanie miłości. I to my tu spotykamy się z tym przykazaniem miłości.
Witamy szczerze wysokopoczetnych gości, którzy przyjechali na naszą Ukrainę znedolene, na nasze ziemię, do naszej Szaróweczki. Szczerze witamy od wszystkiego serca. Za tę budowę dziękujemy wam wszystkim. I my nigdy nie myśleliśmy tutaj, że takie święto będzie wielkie. My tutaj, ja tylko co opowiadała wszystkim, jak my tutaj na tym polu krowy paszli. I тут nie było nic takiego. Przyjmijcie od nas ten chleb i, i sól, i, i modlijcie się wszyscy, wszyscy święci, żeby się czym prędzej skończyła ta wojna i żeby my się weselili. Bóg święty zapłać wam, niech wam Bóg zapłaci za to.
Drogę pokazałeś, będzie tak jak chciałeś, Ojcze Święty.
Przyjechałem tutaj, by reprezentować Ojca Świętego i by w Jego imieniu właśnie powiedzieć, jak to jest ważne, że choć na Ukrainie jest tyle tragedii, tyle bólu, tyle, tyle cierpienia, to powstają też rzeczy piękne. Tam, gdzie jest grzech, tam jest i wielka łaska. I ten dom jest domem pełnym łaski, bo tutaj chce się pomagać tym ludziom, którzy zostali zranieni przez wojnę w sposób psychologiczny, psychiatryczny, przystosować ich na nowo do życia, ponieważ po tym, co oni przeszli, po tym, co oni widzieli, jest im bardzo trudno powró- powrócić do normalnego stanu rodzin. Dzisiaj rano w Tarnopolu pojechałem na cmentarz, gdzie są groby sprzed paru tygodni, sprzed paru dni, wszyscy młodzi chłopcy. Świat się zbroi, świat produkuje wojnę, a oni giną. Świat na tym zarabia, bo na wojnie na Ukrainie prawie wszystkie państwa zarabiają. I to jest właśnie tragiczne. I dlatego dobrze, że powstaje taki dom, dobrze, że powstaje takie miejsce, gdzie chce się przygarnąć nie tylko zranionych żołnierzy, ale także ich rodziny.
Хочу подякувати в цілому католицькій церкві за те, що ми відчуваємо вашу моральну підтримку.
Chcę podziękować Kościołowi katolickiemu. Na co dzień odczuwamy wasze wsparcie i jestem przekonany, że razem jeszcze wiele dobrego zrobimy dla ludzi.
Ми обов'язково зробимо багато хороших справ для людей.
Oby to centrum jak najprędzej służyło potrzebującym i obrońcy naszej ojczyzny mogli znaleźć tu ratunek.
Щира вдячність цьому центру, хлопців і дівчат, захисниць, захисників і захисниць, всім, хто долучився, ще раз щира вдячність, доземний уклін, сил, наснаги для продовження подальшої боротьби проти кривавого агресора.
Tym, którzy to stworzyli, kłaniam się do ziemi. Wszystkim nam potrzebna jest siła do walki z krwawym agresorem.
Nie ma tak, że wojna kogoś nie dotyka. Nawet tych, co mówią, że mnie wojna ta nie dotyka, ona w jakiś sposób dotyka każdego. Kupiańsk, pięć kilometrów czy dziesięć kilometrów od granicy już rosyjskiej, pod samym Donieckiem to wprawie było to te rejony. Chciałbym tam jeździć dalej, być z nimi. I teraz jestem kapelanem niektórych jednostek i dlatego znam dużo, mam dużo kolegów, którzy przychodzą też, no teraz im potrzebna jest pomoc, a chcą mieć jakąś oporę, fundament, których będzie podnosić. I dlatego to bardzo ważne jest na przykład, żeby oni przyszli i to była taka przestrzeń zaufania, przestrzeń też tego, że oni czekają pomocy i tą pomoc też otrzymują.
Wsparcie potrzebne jest wielu mieszkańcom Ukrainy, którzy nie mogą pogodzić się z okrucieństwem tej wojny. W różnych parafiach odbywają się modlitewne spotkania z udziałem ordynariuszy katolickich diecezji. Choć to nie zawsze jest bezpieczne, ludzie potrzebują kontaktu z drugim człowiekiem i rozmowy, która daje nadzieję na dalsze dni. Do Szargorodu przybywają pielgrzymi z różnych zakątków Podola, aby uczestniczyć w Drodze Krzyżowej, która od początku wojny stała się symbolem cierpienia całego ukraińskiego narodu.
W dwa tysiące ósmym roku zaczęła się budowa tych kaplic Drogi Krzyżowej, to od samego początku tak sporo ludzi przyjeżdżało i, i coraz to więcej jakby przyjeżdża po, po dzień dzisiejszy i mogą tu jakoś omadlać te swoje problemy, tak? Zwłaszcza teraz, kiedy jest ta trwa wojna.
Witamy naszych Polaków. To wita nasza grupka z Maćkowiec, Szaróweczki. My przyjechali tu pomodlić się tę chrzestną drogę, żeby bardzo no boli zaraz, idzie wojna, kupa dzieci dino, kupa ludzi dino. I taka dosada, i to my nie mogli nie przyjechać, nie zobaczyć, jak to zrobili te krzyżowe drogi. I ta krzyżowa była takim celu tej wojny, tego niespokoju w Ukrainie, tego takiego drżenia serca.
Bo ból cierpię, to nie powiem nic. Dlaczego? Co się stało? Zięć wojuje, Edzik wojuje. Już dwa lata. Dwa roki. To dwa lata, no placz.
Вернися, мій сину, додому, вернися, мій сину, живий. На тебе чекає дружина, на тебе чекає твій син.
За загиблих захисників нашої держави, щоб отримали благодать оглядати Твоє обличчя у небі.
Тебе просимо.
Я католичка, да. У нас всі католики.
Я православна.
Ale wszyscy przyszli dzisiaj na drogę krzyżową.
Так, так, так.
Ну, да, приходимо.
Помолитися за мир в Україні, навернути тих росіян, щоб вони нарешті були такими, знаєте, до Бога, а не до диявола.
Chcemy modlić się o pokój w Ukrainie, o nawrócenie Rosjan, żeby wreszcie zwrócili się do Boga, a nie do diabła.
Щоб закінчилася війна, і всі наші воїни живі, здорові, ті, що ще живі.
Oby ta wojna zakończyła się i do domów wrócili nasi żołnierze, cali i zdrowi. Mam dwóch braci na froncie.
Маю два брата, які є на війні.
Що ми всі переживаємо. У мене чоловік воює.
Na wojnie walczy też mój mąż, już dwa lata.
Ну, вже два роки.
Przychodzimy tutaj i prosimy o błogosławieństwo dla kraju i naszych rodzin, bo jest naprawdę bardzo ciężko.
Ходимо, просимо Бога благодаті для нашого краю, для наших сімей. Бо тяжко, дуже тяжко.
Була перемога.
Wszyscy czekamy na zwycięstwo, żeby nasi już nie musieli narażać swego życia.
Всі солдати прийшли. Живі та здорові. У мене син погиб. Син на війні погиб.
Na froncie zginął mój syn. Był ranny, zmarł czwartego stycznia.
четвертого січня він помер. Він був і під Києвом, і під Харковом, і, в общем, і під Донецьком.
Walczył pod Kijowem, Charkowem i Donieckiem.
Він кругом був.
A my сегодня byli tam na y, kładbiście, na cmentarzu, gdzie
Я була теж. Там мій син помер.
Вічна вам пам'ять, воїни наші, вічна вам пам'ять. Дякуємо вам за захист, дякуємо за велику жертовність, яку ви вкладали заради держави, заради людей усіх, заради майбутніх поколінь, дітей, сімей, внуків, правнуків.
Wieczna pamięć naszym żołnierzom. Dziękujemy wam za waleczność i poświęcenie dla naszej ojczyzny, jej mieszkańców, dla przyszłych pokoleń, dzieci, wnuków i prawnuków. Pozostaniecie w naszej pamięci na zawsze. Swoje ziemskie życie poświęciliście dla innych, złożyliście na ołtarzu Matki Ukrainy.
Ваша пам'ять буде продовжено вовіки, бо тому що ви не пожаліли свого земного життя, щоб віддати продовження роду і держави української.
Wielkie święto dzisiaj w Szarogockie, na, na tej ziemi Podola. Poświęcenie Kalwarii, ale widzimy wojna. Dlatego przyszli na ten cmentarz, że tu sześćdziesiąt dwa chłopaki pogrzebane, które dzisiaj zaczytali imię. W krótkim czasie i tak tych cmentarzów jest tysiące dzisiaj, gdzie w różny sposób tu oni oddali życie jakiemu z miłości, prawda? Większej miłości nie może być, jeżeli kto odda swoje życie. I oni z miłości poszli bronić swój kraj, oddali życie.
Ми маємо тут Калварію, за яку ми вдячні тим людям, що, що мали ініціативу будувати Калварію.
Za tę drogę krzyżową jesteśmy wdzięczni wszystkim, którzy pomogli ją zbudować. Ta Kalwaria przenosi nas do Ziemi Świętej, pozwala być blisko Jezusa.
Калварія дає нам можливість бути духовно на святій землі з Ісусом разом.
Ojcowie Franciszkanie studiowali w Polsce, przebywali w tych klasztorach i tutaj mieli takie pragnienie, żeby właśnie także tutaj powstała w Ukrainie, w Szargorodzie taka droga krzyżowa, Kalwaria. I dzisiaj przedstawią całemu Kościołowi w Ukrainie to piękne dzieło. I dlatego przybył tutaj nuncjusz apostolski, aby dokonać poświęcenia. Przybyli, można powiedzieć, wszyscy biskupi nasi, raz z wieloma wiernymi, którzy będą uczestniczyć w tej uroczystości. Niestety nie wszyscy razem, ponieważ ze względu na wojnę nie mamy pozwolenia na takie wielkie zrzeszenie ludzi i nie mogą wszyscy wziąć udział w drodze krzyżowej. Będziemy mogli razem z Chrystusem ofiarować swoje cierpienia, swoje troski, ale na końcu tej drogi krzyżowej mieć tą nadzieję na zwycięstwo dobra nad złem.
Звичайно, те, що переживає сьогодні Україна, стікає кров'ю.
Zobaczcie, co teraz przeżywa Ukraina, jak ocieka krwią.
Гинуть десятки, сотні наших людей.
Giną dziesiątki, setki naszych obywateli.
Ціла Україна несе хрест.
Cała Ukraina niesie krzyż.
От. І
Dziękujemy, że pomaga nam świat, Europa i Polska.
дякуючи нам, світ допомагає.
Cóż, Bóg cierpiał i nam też jest to pisane.
І Господь терпів, і нам він.
Jeśli On wytrwał, to i my musimy wejść na tę Kalwarię.
Якщо він витерпів, і ми винесемо це горе. І ми переживемо це.
Niektórzy się ukrywają, niektórzy nie mogą, niektórzy nie chcą. Różne powody są. Coraz częściej są pogrzeby. Same kobiety zostają. Ten, kto mógł i miał za co, to już dawno wyjechał. Chyba nie wrócą. Nie wiem, nie wiem, jak to będzie dalej. To tak jak z tym opowiadaniem o starszych księżach, którzy na Podolu, Olszański, Chomicki, Rzepecki, kto tam jeszcze był, napisali list jeszcze za życia do ojca Pio. Co nam robić? <laughs> Jedno zdanie odpisał: trwajcie. No, także trwamy, no a co? Mamy inne wyjście.